Trzeci tom, 6 listopada 1899. Mówiąc o wielkim oczyszczeniu, Luiza chciałaby oszczędzić stworzenia, sama znosząc cierpienie jako ofiara. Jednak Pan jej tego zabrania. Czystość intencji, by przypodobać się jedynie Bogu. Dziś rano przyszedł uwielbiony Jezus i przeniósł mnie poza moje ciało i pokazał mi ulice pełne ludzkich ciał. Co za okrutna rzeź! Wywołuje przerażenie już na samą myśl. Potem pokazał mi, że coś się dzieje w powietrzu i wielu ludzi nagle umierało. Widziałam, że dzieje się to począwszy od marca. Zaczęłam jak zwykle modlić się do Niego, aby dał się przebłagać i wybawił swoje własne obrazy od tak okrutnych katuszy i od tak krwawych wojen. A ponieważ miał na sobie koronę cierniową, zdjęłam mu ją, aby ją na siebie założyć i przebłagać go jeszcze bardziej. Jednak poczułam wielki żal, widząc, że prawie wszystkie ciernie zostały złamane w jego najświętszej głowie. Tak więc bardzo niewiele mogłam cierpieć. Jezus był surowy i nie zwracał na mnie uwagi. Przeniósł mnie z powrotem do mojego łóżka. A ponieważ miałam ramiona rozciągnięte na krzyżu i znosiłam bóle ukrzyżowania, które On sam wcześniej mi przekazał, więc wziął moje ramiona i złączył je razem, wiążąc je sznurem ze złota. Nie zwracając uwagi na to, co to znaczy, powiedziałam do niego, aby przełamać ten surowy wygląd, który on miał. Moja najsłodsza miłości, ofiaruję Ci ruchy mojego ciała, które Ty sam mi dałeś, oraz wszystko, co sama zdołam wykonać. Czynię to jedynie po to, aby się Tobie przypodobać i Cię wysławić. Och, tak! Chciałabym także, aby wszelki ruch powiek moich oczu, ust i całej mnie był uczyniony tylko po to, aby zadowolić Ciebie jedynie. Spraw, o dobry Jezu, aby wszystkie moje kości i nerwy rozbrzmiały między sobą i czystym dźwiękiem zaświadczyły Ci o mojej miłości.
On zaś powiedział do mnie: wszystko, co się czyni tylko po to, by mi się przypodobać, jaśnieje przede mną w taki sposób, że przyciąga moje boskie spojrzenie. Tak bardzo lubię te czyny, nawet jeśli jest to ruch rzęs, że nadaję im taką wartość, jakby były dokonane przeze mnie. Inne zaś czyny, dobre same w sobie, a nawet wielkie, ale niedokonane jedynie dla mnie, są jak pełne rdzy i zabłocone złoto, które nie lśni. Ja nawet nie raczę na nie spojrzeć. A ja, ach Panie, jak łatwo pył plami nasze czyny. A On: nie należy zwracać uwagi na pył, gdyż można go strzepnąć. To na intencję należy zwracać uwagę. Kiedy Jezus to mówił, był zajęty wiązaniem moich ramion. Ja zaś powiedziałam do Niego: ach, Panie, co robisz? A On: postępuję tak, gdyż Ty mnie łagodzisz, kiedy jesteś w pozycji ukrzyżowanej. A ponieważ chcę ukarać ludzi, związuję Ci ramiona. Powiedział to i zniknął.